Wędkarstwa w Wyszkowie, szczególnie tych najmłodszych. Jako burmistrz jestem bardzo dumny z tego, że tak wspaniała impreza wędkarska ma miejsce w naszym mieście. Co prawda wędkarstwo jest tak pięknym sportem, że bez względu na wyniki przynosi satysfakcję, to jednak myślę, że wyzwoli się prawdziwa sportowa rywalizacja w, w trakcie tych zawodów e, i będą osiągnięte wspaniałe wyniki. I tych wyników, szczęścia wędkarskiego, sukcesów wszystkim zawodnikom serdecznie życzę. W duchu idei olimpijskich e, w przepięknej scenerii ziemi wyszkowskiej otwieram siódmą okręgową Olimpiadę Młodzieży w sportach wędkarskich.
Dziękuję ślicznie, panie burmistrzu. Bardzo proszę o zabranie głosu przez prezesa zarządu Okręgu Mazowieckiego Polskiego Związku Wędkarskiego, kolegę Bedyńskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Witam.